Witajcie, licealiści. Cześć wam i chwała na wieki. Wkuwacie jak masochiści, więc wygląd macie kaleki. Cera wasza coś taka blada i podkrążone za małe oczka. Ty pokornie dziwna ogłada, typowy wygląd wymoczka. Wybaczcie mi te uwagi, dyktuje to o was troska. Czy wam nie zbraknie odwagi? Czy starczy wam łaska boska?
I ja was serdecznie dziś witam, nadziejo naszego rolnictwa. I bez pardonu się pytam, czy nie przeraża was bitwa, która za chwilę się stoczy? Wasz strach ma tak wielkie oczy. Choć staję tu bez nagich mieczy, słowami ślę wam zachętę. Wyjdźcie z buraków i mleczy, niech boje będą zaczęte!
Nam niepotrzebna zachęta, a sztachet i u nas dostatek. Dziś każdy z was zapamięta bój ten na wiele latek.
Pamiętać o nim będziemy, nie wątpię w to ani chwili. Zwycięstwo dziś odniesiemy, o nie będziemy się bili.
Cieszy mnie bardzo <laughs> ten wasz słomiany zapał. Lecz wiem, to nie tylko ja, kto dzisiaj będzie tu płakał.
Oj, rumiany chłopczyku rolniku, coś słaba ta twoja głowa, na polu kapusty bez liku. Może byś lepszą wyhodował.
Nie dziwi mnie to zaślepienie, ciężki wasz żywot codzienny. Te wzory, mnożenie, dzielenie, kołowrót iście obłędny.
Nie powiem, że słoma ci z czegoś wystaje, ani że bronę trzymasz w pogotowiu, ale coś mi się wydaje, że rozum twój jest jak księżyc w nowiu.
Na koniec rzec chciałem to jedno. Dziś wygra na pewno lepszy. I powiem trafiając w sedno. Rolnik to będzie waleczny!
Patrzcie dziś wszyscy uważnie, kiedyś powiecie to wnukom, jak to liceum odważnie sprawiło lanto, sprawiło manto rolnikom.